Według raportu opublikowanego przez serwis The Elec, Apple planuje wprowadzić do nowej generacji MacBook Air wyświetlacz oparty na technologii tlenkowej cienkowarstwowego tranzystora ciekłokrystalicznego znanej z MacBook Pro. Oznacza to, że oczekiwany MacBook Air z ekranem OLED nie pojawi się w najbliższym czasie, wbrew wcześniejszym spekulacjom sugerującym premierę w roku 2027. Głównym powodem wyboru technologii tlenkowej cienkowarstwowego tranzystora ciekłokrystalicznego zamiast OLED jest wysoki koszt produkcji tej drugiej w segmencie laptopów. Niezadowalająca sprzedaż najnowszego iPad Pro, którego cena jest podwyższona przez drogi ekran OLED, prawdopodobnie skłoniła Apple do zastosowania technologii tlenkowej cienkowarstwowego tranzystora ciekłokrystalicznego jako rozwiązania tymczasowego. Raport wskazuje, że MacBooki Air z ekranami OLED mogą trafić na rynek dopiero około roku 2029. Technologia tlenkowa cienkowarstwowego tranzystora ciekłokrystalicznego oferuje jednak wiele zalet w porównaniu ze standardowymi panelami z amorficznego krzemu stosowanymi obecnie w MacBookach Air, w tym szybszą mobilność elektronów, co przekłada się na płynniejsze i lepsze działanie.